Witom was, moi kochani, na moim śląskim kanale Słodki Smak Pasji. Dzisiaj pokażę wam, jak robię jeden z moich ulubionych dżemów, czyli dżem truskawkowo-bananowy. I zapraszam was na filmik. Dżem gotuję z kilograma owoców. Mam tutaj siedemset gram już dobrze dojrzałych truskawek, umytych, trochę pokrojonych i obranych. I do tego dałam trzysta gram e, też takich bardzo dobrze dojrzałych bananów pokrojonych. Do tego wlewam sok z cytryny. I mam tutaj cukier żelujący dwa do jednego, czyli na, na kilo owoców pół kilo tego cukru. I tak zostawiam to pod przykryciem. Trochę to wymieszam. Tak to wygląda i zostawiam to teraz. I tak po dwóch godzinach truskawki puściły już mi tutaj fajnie sok i zaczynam teraz je gotować. Kto chce, może trochę zblendować, a ja tylko takim po prostu tłuczkiem do kartofli trochę je tutaj przytłuka. I teraz gotujemy truskawki, nasz dżem. W tym czasie można już przygotować sobie słoiki. Słoiki muszą być czyste i wyparzone. Od czasu do czasu zamieszamy i gotujemy dalej. I tak, dżemek mi się już zaczyna tutaj fajnie gotować. Gotuję go tak jeszcze przez pięć minut. I widzę na łyżce, że dżemek jest fajnie już szklisty, że już się żeluje, że zostaje mi na łyżce. Także wyłączam piec i odstawiam z palnika. I będę go teraz przelewała do czystych, wyparzonych słoiczków. Mój dżemek jest z kawałkami owoców, bo taki chcę mieć. Kto nie chce mieć takiego, musi na początku te owoce wszystkie zblendować. Zamykamy. Następny. Przewróciłam słoiki do góry dnem, tak gdzieś na dwadzieścia minut. Tutaj mam trochę dżemku na jutrzejsze śniadanie. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał, że skorzystacie i do zobaczenia.